Spełnię Twoją prośbę. Brzmi ładnie, prawda? To odpowiedź Boga na prośbę Lota odnośnie zniszczenia miasta, do którego chciał uciec, Sodomy, którą również Bóg miał zamiar zniszczyć. Ale nie skupiajmy się na tej historii. Skupmy się natomiast na nauce dla świadków. Już pierwsze zdanie z tekstu brzmi: do okazywania rozsądku pobudzają Jehowę pokora i współczucie. Jehowa wysłuchał prośby Lota i oszczędził Coar. Wspaniały Bóg Jehowa wysłuchał prostego, zwykłego człowieczka. Więc ja mam taki mały challenge dla Was, drodzy świadkowie Jehowy, którzy spotykacie mnie na swojej drodze. Proponuję wziąć przykład z Jehowy i okazać rozsądek. Przede wszystkim rozsądek, bo dziś ja rozdaję karty. Wysłuchajcie podłego odstępcy, oto moja prośba. Zacznijcie odpowiadać mi dzień dobry w miejscach, w których mnie spotykacie. Bo tego wymaga zwykły ludzki szacunek. Chyba że jeszcze się go nie nauczyliście. Jeśli nie spełnicie mojej prośby, to co prawda nie spuszczę na was deszczu ognia i siarki, ale gwarantuję wam, że każdy z was z osobna, indywidualnie stanie się gwiazdą na moim kanale na YouTubie. Więc proponuję teraz powiedzieć po prostu